Za chwilę pokażą ogromne wzrosty przeładunków. Wiąże się to z dwoma aspektami. Pierwszy, no mamy hossę na rynku przewozowym, dużą produkcję, jeśli chodzi o Unię, ale i nie tylko. A z drugiej strony dogodne warunki, jeśli chodzi o przeładunek, wzrost infrastrukturalny i w rozwoju portów i atrakcyjność oferty. Dzisiaj porty są nastawione przede wszystkim na akwizycję, na pozyskiwanie kontrahentów i na rozwój. Również zawiązujemy na szeroką skalę porozumienia międzynarodowe, tak aby ukierunkować ten przepływ towarów przez polskie porty. Naszym założeniem jest przekierowanie tej konstrukcji przepływu ładunków nie wschód-zachód, ale północ-południe, bo tutaj są naszymi, czy południe-północ, bo głównymi beneficjentami w takiej sytuacji są polskie.